Kilka lat temu siostry pasjonistki zapoczątkowały układanie dywanu wraz z młodzieżą i scholą. Tą tradycję staramy się podtrzymywać, mimo że sióstr nie ma. Opiekę nad całością czuwa nad nami ksiądz Grzegorz Wolski, tutejszy proboszcz naszej parafii.
Mieszkańcy Mogielnicy przez kilka dni przynosili kolorowe kwiaty, z których ułożyliśmy kobierzec na drodze Bożego Ciała. Zwyczajem w Mogielnicy staje się nowa tradycja, która, mam nadzieję, z roku na rok będzie kontynuowana. Początek właśnie tej tradycji to dały siostry pasjonistki świętego Pawła od Krzyża. Następnie kontynuują i kontynuować będą scholanki, rozśpiewane florianki, które działają na terenie gminy i miasta Mogielnica. Różne były kwiaty. W tym roku naprawdę kobierzec jest bardzo kolorowy. Są to płatki róż, tulipanów, stokrotek, kalina, rumianki różne.
Kaliny, kaliny, azali.
Treść dywanu jest co roku inna. Dzisiaj no, takim tematem przewodnim jest 40. rocznica śmierci kardynała Stefana Wyszyńskiego.
Ślę się Panu odpłacę za wszystko, co mi wyświadczył. Podniosę kielich zbawienia i wezwę imienia Pana. Kielich zbawienia. Cenna jest w oczach Pana śmierć Jego świętych. Jam sługa Twój, syn Twej służebnicy, Ty rozerwałeś moje kajdany.
Dobrze. Pierwszy ołtarz procesji był przygotowywany przez rodziców dzieci, które przystępowały w tym roku do pierwszej Komunii Świętej. Były to dzieci ze szkoły podstawowej nr 2 i z ZSO w Mogielnicy. A przewodnią myślą ołtarza było hasło papież rodzin, czyli papież, który propaguje zawsze tradycyjną rodzinę i żeby I żeby zaangażować również dzieci, a nie tylko rodziców w pracę przy ołtarzu, poza całą organizacją i poza przygotowaniem całego ołtarza, dzieci również miały swój wkład i przygotowały obrazki, które są tutaj z boku na tablicy. Każde z dzieci, które przystępowało w tym roku do pierwszej Komunii Świętej w naszej parafii, narysowało obrazek swojej rodziny. Jako że obraz świętej rodziny też mamy na naszym ołtarzu przy pomniku Jana Pawła II.
Dziękujemy serdecznie mieszkańcom wsi Otaląż i Cegielnia za przygotowanie w tym roku ołtarza na święto Bożego Ciała. Cieszymy się, że mogliśmy po prostu tak wspólnie stworzyć to, co tutaj też widzimy. Dziękujemy serdecznie księdzu proboszczowi za wytypowanie naszych miejscowości do stworzenia tego ołtarza. Bóg zapłać.
Ostatni ołtarz ubrali mieszkańcy miejscowości Pawłowice. Ołtarz nawiązuje do słów prymasa tysiąclecia. Wszystko postawiłem na Maryję. Szczególnie ważne w tym roku, kiedy nastąpi beatyfikacja prymasa tysiąclecia już 12 września bieżącego roku. Także wszystko postawiłem na Maryję. Te słowa nam pokazują, jak ważna jest matka była w życiu prymasa tysiąclecia. To on zawierzył wszystko i uważam, że my jako ludzie wiary powinniśmy tak samo wszystko zawierzać Maryi. Nasze życie, szczególnie w tych trudnych czasach, kiedy panuje pandemia, także mamy nadzieję, że już nie będzie koniec niedługo. Dziękuję jeszcze raz wszystkim mieszkańcom Pawłowic za zaangażowanie, bo to niewątpliwie wielkie poświęcenie i trud. Także dla nas zaszczyt, że mogliśmy ubrać ten ołtarz akurat w tym roku, bo powiem, że po 15 latach dopiero ubieramy, tak? To jest długi okres czasu, kiedy nie mogliśmy się wykazać, że tak powiem. Ale pragnę jeszcze raz podziękować wszystkim mieszkańcom za zaangażowanie. To stwarza taką wspólnotę, za więź pomiędzy mieszkańcami. Także jeszcze raz dziękuję bardzo wszystkim.
Wszyscy aniołowie, Tobie moce i niebiosy, Cherub serafinowie, ślubie czystej pieśni głosy. Święty, święty nad świętymi, Bóg zastępów, Król łaskawy.